Cześć, z tej strony Gameplay. Chciałbym was zaprosić do kolejnego odcinka na mój kanał. Dzisiaj będziemy szukać Mikołaja. <laughs> Tak. W ogóle jestem gdzieś na takim osiedlu, gdzie bardzo często właśnie przyjeżdżam. Tutaj jest Mikołaj. W ogóle bardzo, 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 bardzo często pojawia się stąd i w ogóle tam gdzieś na dachu jest. Tam na dachu zazwyczaj ląduje. Jak tam reszta rodziny zostaje w domu, to właśnie słyszę jakieś tam pukanie. Ja też czasami to słyszę. I słychać zazwyczaj jest ho, ho, ho. Takie normalnie świąteczne. No bo właśnie tutaj przychodzi Mikołaj. I właśnie się wybrałem go szukać. Obejdziemy sobie tutaj, jak usłyszymy cokolwiek na schodach, to po prostu pójdziemy i wejdziemy do tej klatki właśnie i go postaramy się złapać. Uchwycić go na kamerze. Postaramy się, chociaż nie jestem pewien, czy to jest możliwe. Coś chyba puknęło, ale nie jestem pewien co. Bo jak tak drżę, to jest mi zimno, bo o kurde, dobra. Bo jest mi... O kurde, pali się światło. To już jest chyba coś. Nic, na razie. O! Słyszeliście to? Już! Kurczę! Chwila. Dobra. Widać coś. Czy nie widać? Tu jest. Na razie jest ciemno. Kurde. O! Zapaliło się światło. Dobra, posłuchajcie. Jest wór z prezentami, więc ja się z wami żegnam. Udało się nam złapać Mikołaja, a ja się z wami żegnam. Cześć.